A dzisiaj będzie nagranie z lasu, czyli z miejsca, gdzie trzeba chodzić, jak cokolwiek się dzieje, żeby się zharmonizować na nowo, żeby oddać tą negatywną energię, a naładować się pozytywną, uspokoić się, wyciszyć, połączyć na nowo z naturą, powymieniać elektrony kontaktem gołą skórą z ziemią, z drzewami. To naprawdę działa. <clears throat> I nie trzeba czekać do wakacji raz do roku czy dwa razy do roku, żeby iść bosą stópką po plaży, tylko można to sobie zrobić codziennie. O. Efekt jest ten sam, co bose stopy na plaży. I nie trzeba tutaj być jakimś oświeconym szamanem chodzącym w łachmanach, <laughs> żeby po prostu korzystać z tego w normalnym życiu, żeby znaleźć ten balans pomiędzy tą duchowością a tym matrixem, w którym żyjemy wszyscy i musimy się jakoś tu odnajdywać. Ale <laughs> temat filmu jest inny. Takie moje przemyślenia z dzisiaj o stawianiu swoich granic i o tym, czy jak już się człowiek przebudzi, to już się nagle robi tak łatwo i już nie trzeba nad sobą pracować i już żadne sytuacje nas nie zaskoczą, nie wyprowadzą z równowagi. Czy już ten pokój i harmonia to już tak trwa na zawsze? No słuchajcie, to nie jest tak. Jak się człowiek obudzi, to ta praca nad sobą dopiero się zaczyna, bo już człowiek wtedy świadomie może um, obserwować, co się z nim dzieje i reagować w określony sposób. I ja dzisiaj miałam taką sytuację, <laughs> że się zdenerwowałam. Wyszłam z równowagi, wyprowadzono mnie z równowagi. To jest tak no, w bliskiej relacji. Gdzieś tam przez ostatnie czasy moje granice były tak delikatnie przekraczane, ale tak wiecie, tak trochę, no nie? Nie to, żeby to jakoś tam było chamsko, gwałtownie nadszarpywane. Natomiast to tak, wiecie jak to jest, no macha się ręką. Macha się ręką, no bo no bliska osoba to tam, a dobra. Raz nie zawsze, spoko. No i dzisiaj wyniknęła sytuacja taka bardziej nietypowa i to była powiedzmy taka przelana szal- szala goryczy, czyli to, co się zbierało gdzieś tam, to dzisiaj wykipiało. <laughs> No i zdenerwowałam się oczywiście no, na tą osobę. Wylało się, wy, wykipiały pewne słowa. No ale potem pomyślałam sobie, z- zostałam sobie z tymi emocjami, które ze mnie wyszły.
No i mówię zaraz, zaraz. Zdenerwowałam się na tego człowieka, ale przecież to ja pozwalałam przekraczać swoje granice przez ostatnie czasy. To ja nie stałam w swojej prawdzie, mówiąc, że nie mam na coś ochoty i że nie chcę czegoś, tylko godząc się na jakieś tam pewne drobne rzeczy, bo mówię drobne, to łatwo jest, kiedy to są takie hardkorowe jakieś duże rzeczy, że jakby od razu widać, że coś jest, że coś jest nie tak. Tutaj były naprawdę, naprawdę drobne rzeczy. No ale nazbierało ich się. Eee, no i co? I zorientowałam się, że przecież jeśli jakąkolwiek mam mieć pretensje, no to tylko do siebie. Przecież każdy może robić, co tylko chce. Absolutnie co chce. Jest wolna wola i każdy może próbować przekroczyć swoje granice na wszelkie możliwe sposoby. No ale pytanie jest inne. Co ty z tym zrobisz? Czy wpuścisz kogoś do swojej takiej intymnej przestrzeni i pozwolisz mu te granice łamać? Czuć się przez to niekomfortowo. No bo jeśli, umówmy się, jeśli pozwalasz łamać, naciągać swoje granice, no to ty nie czujesz się z tym dobrze, a ktoś może nawet nie być świadom, że te twoje granice przekracza. No nie? No skąd ktoś może wiedzieć, gdzie jest twoja linia komfortu? Więc jeśli pozwalasz, no to potem się nie dziw, że te sytuacje się powtarzają. Pozwolisz raz, to masz, masz tak już zawsze. Ech. No i co? Taka refleksja moja z dzisiaj jest taka, że po pierwsze przebudzenie i ta duchowość to jest stanie w prawdzie. Jakakolwiek ona by nie była, a prawda czasami jest niewygodna, nie? To nie jest żyganie tęczą, tylko, tylko to jest prawda. Obojętnie jaka, na każdy temat. Prawda. Na temat tego, jak się czujesz i na co się godzisz, a na co się nie zgadzasz. Obojętnie, czy to się komuś spodoba, czy nie spodoba. To jest życie właśnie w zgodzie ze sobą. Bo fajnie, że my wiemy, że no inkarnowaliśmy tutaj po to, żeby sobie doświadczać różnych rzeczy, że w sumie to i tak pochodzimy ze źródełka i tam wrócimy. No ale właśnie, no jesteśmy tu i teraz, nie? O, tutaj właśnie jesteśmy, w takim pięknym lesie. Jesteśmy tu i teraz i jesteśmy po to, żeby żyć. A nie po to, żeby umrzeć za życia. Tak mówię w cudzysłowie, umrzeć za życia. I leżeć w źródełku, medytować i podróżować. Bo słuchajcie, świadomie można przecież wychodzić z ciała. Robimy to w nocy, można to też robić świadomie w dzień, jak się opanuje pewne rzeczy i oczyści i tak dalej, ale no to inny temat. I można tam sobie funkcjonować, no nie? I jakby nie brać czynnego udziału po prostu w życiu. No ale no o to chodzi, żeby żyć, bo po to tutaj przyszliśmy, żeby zbierać te doświadczenia, żeby się uczyć, żeby odbywać lekcje, żeby wzrastać.
Więc spotykają nas różne sytuacje. Takie, które nas wzmacniają. Takie, które będą nam pokazywały, gdzie jeszcze jest słaby punkt, nad czym jeszcze trzeba pracować, które granice trzeba jeszcze wzmocnić. No. Także duchowość, słuchajcie, i przebudzenie <laughs> to jest dopiero pierwszy krok do tego, żeby świadomie zacząć nad sobą pracować. Żeby zacząć wzrastać i żeby żyć w zgodzie, w harmonii z samym sobą. Bo no właśnie, to jest trudne. Branie odpowiedzialności za siebie i za swoje wybory, za decyzje, za reakcje. Jakby na tą samą sytuację można zareagować w różnoraki sposób. Natomiast mówię, no to też nie jest tak, żeby dawać się wykorzystywać, żeby czuć się źle. I odmowa komuś na przykład czegoś nie jest skrzywdzeniem kogoś. To jest ochrona ciebie, twojej własnej energii. I o, właśnie, jest obrazek też taki pod tytułem To nie moje. <laughs> I on jest na tej stronie Energetyczne Przekazy. I tam jest opisane właśnie, jak chronić swoją własną energię. No właśnie, o energii. Um, będzie też filmik o ciemnych energiach. Nagraliśmy z Krzyśkiem. Trochę tam chaotycznie jest po, <laughs> to mówione, jak go oglądałam, montując. Chociaż no tutaj u mnie tego wielko, wielkiego montażu to nie ma, bo raczej puszczam tak jak jest, żeby było swobodnie, naturalnie, tak jak to rzeczywiście wygląda. Natomiast to trochę chaotycznie tam wyszło, a warto by zaznaczyć, <clears throat> że energia jakby nie jest jednolita, bo pojawiły się też takie głosy, a olej tam te osoby, które gdzieś tam negatywizm na ciebie mówią, wykorzystaj ich energię do swoich celów, bo oni ci ją wysyłają. No nie, bo oni wysyłają negatywną energię, to są ciemne energie, z których powstał między innymi ten ciemny płaszcz nad ziemią, przez który dusza inkarnując tutaj musi się przedrzeć i jest obklejona tymi programami. I to też jest opisane w jednym z obrazków, zejście duszy na ziemię. No skąd to powstało? To nie jest energia świetlista, tylko to jest ciemna energia. Są dwa rodzaje energii, właśnie światło, no i ciemna energia. Światło rozbija ciemność. I to nie jest tak, <laughs> że jak ktoś ci wysyła obojętnie jaką energię, no to możesz ją przekierować jak chcesz. No nie. Ciemną energię trzeba odprowadzić. I odprowadzamy ją na przykład, kiedy idziemy spać, bo wtedy nasza dusza wychodzi z ciała, wędruje sobie w wyższe wymiary i te negatywne energie, które przykleiły się do nas w ciągu dnia, odpadają. Dlatego rano budzimy się tacy bardziej mm, pozytywni? Można tak powiedzieć? Myślę, że można. Też się mówi, a trzeba się z, z tym tematem przespać, jutro będzie jakby świeższa głowa. No i to właśnie z tego wynika, że te negatywizmy, te ciemne energie przez noc odchodzą i budzimy się naładowani światłem.
Więc są dwa rodzaje energii. Świetlista i ciemna. Będziemy o tym mówić w kolejnym filmie. W sumie będą dwie części, bo dosyć długo to wyszło. No i co? I tak, chciałam się z wami tym podzielić, bo wiem, że wielu z was się po prostu z tym utożsami, a nie, że jesteśmy tutaj na tym kanale, mówimy o duchowości, e, tak jakbyśmy po prostu pozjadali wszystkie rozumy, a nie spotykają nas już jakby negatywne sytuacje, czy przestaliśmy się już uczyć, bo już wszystko wiemy. No właśnie nie. Jak już się obudziliśmy, no to teraz dopiero taka świadoma praca nad sobą. Taka naprawdę, naprawdę świadoma. Miłego dnia.